Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19 na mapce Przemasowo. Słuchajcie, tak jak wcześniej na live'ie, pamiętacie, obsiałem sobie całe te moje pola soją, więc soja już jest gotowa do zbioru. Także w dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie te żniwa. Z soją o tyle jest prościej, że nie będę miał słomy, więc tak naprawdę nie będę miał tyle roboty de facto z tym. Po zbiorach tej soi, słuchajcie, zajmiemy się już może gdzieś tam topolą energetyczną, ale mam jeszcze tak trochę inny plan co do tego gospodarstwa u mnie. Także na spokojnie to sobie jeszcze będziemy gdzieś tam w przyszłości ogarniali. Myślę, że tutaj bez problemu puszczę sobie z tej strony, sobie puszczę klasa na tym obszarze tutaj, a tym drugim kombajnem pojedziemy sobie na ósemkę. Sądzę, że to będzie dobre rozwiązanie. Chociaż z drugiej strony, nie no, mam dwie przyczepy, to czemu nie? Soi akurat nie ma aż tak dużo, więc nie trzeba będzie co chwilę tam gdzieś jeździć, podjeżdżać. Rozłożymy sobie kombajn, dobra. No i dobra. Możemy zaczynać. Także ja tutaj sobie oczywiście zatrudniam pracownika, drugi kombajn. O, jest tutaj, dobra. To drugim kombajnem musimy sobie podjechać na ósemkę. Za pieniądze z soi mam w planach całkiem sporą inwestycję. Jak wiecie, można już właśnie dzierżawić pola, także tutaj Global Company wyszło z taką naprawdę bardzo fajną inicjatywą. To jest to, czego mi brakowało, bo maszyny mogliśmy właśnie dzierżawić, wypożyczać. No nie mogliśmy dzierżawić pól de facto, także no tutaj bardzo fajne rozwiązanie z ich strony. <clears throat> Myślę, że wielu z Was się spodoba. No i dzięki temu możemy też o wiele szybciej rozwijać swoje gospodarstwo, także spoko opcja. Jest jeszcze jedna modyfikacja, która wyszła dosłownie 2 dni temu, słuchajcie. I to jest też modyfikacja od Global Company, całego tego zestawu, całej tej paczki tych modyfikacji od nich. Za chwileczkę Wam o niej troszeczkę opowiem. Myślę, że też będzie dosyć przydatna taka modyfikacja. No bo jakbyście tam na przykład chcieli sobie, nie wiem, nawóz rozsiać, czy opryskać, czy też nie wiecie, ile na przykład będziecie potrzebowali danego, nie wiem, właśnie nawozu, oprysku, obornika, gnojowicy, czegokolwiek takiego, to wam to wszystko wyliczy. Czy też będziecie mieli dylemat, który obszar kupić, bo no ten jest większy, ten jest mniejszy, wiadomo jak to z tymi obszarami i też nie ma takich informacji właśnie w farmingu, który obszar ile zajmuje. Także tutaj Global Company po raz kolejny wychodzi z taką inicjatywą bardzo fajną, dzięki której będziemy mogli właśnie sobie takie dane sprawdzić. Za chwilę wam powiem, jak to się wszystko prezentuje, nazywa, tylko sobie puszczę tutaj pracownika, A my zajmiemy się resztą tutaj prac na gospodarstwie dzisiaj. Dobra. Co do peletu, to na razie, tak jak mówiłem, nie widziałem, żeby było gdzieś wyciągnięta ten paletyzator na zewnątrz z tej hali. Hala de facto jest wyciągnięta, ja chyba nawet mam tutaj dodaną tą modyfikację. Nie mam dodanej tej modyfikacji, na to wygląda. To po prostu jest to ta taka największa hala, tylko że w środku mamy zbiornik na pelet, zbiorniki, no i tak to wygląda. No mamy troszeczkę bardziej zautomatyzowane to, że nie musimy tam wsypywać gdzieś tam ręcznie i tak dalej, a później jak będzie fajne, wysokie zapotrzebowanie, to możemy to sobie bardzo szybko sprzedać. Myślę, że ciężarówka wyląduje do Claasa. To będzie spoko rozwiązanie. Dzisiaj będą takie prace bardziej organizacyjne na gospodarstwie. Tutaj sobie zaparkujemy ciężarówkę na polu. Opony mam terenowe takie bardziej, do ciężarówki, do przyczepy, także bez problemu sobie tutaj mogę wjechać. Ta przyczepa zaś poleci sobie do Fenda tam. Dobra, to sobie możemy podjechać tam. Tutaj też fajny daszek panoramiczny. Pięknie, ładnie wszystko widać. Szkoda, że tego szyberdachu nie możemy otwierać. No to lipa trochę. Jakbyśmy mogli otworzyć szyberdach. Ja to mówię, że ten ciągnik w środku no wygląda przekosmicznie. Mi się mega podoba ten design w środku, że jest taki fajny, fajnie zrobiony. I to ma ten swój urok, ten ciągnik, naprawdę, bo na raczej nie zamierzam go na razie sprzedawać. Myślę, że nie, prędzej sprzedam chyba tego Claasa, którego miałem wcześniej, niż tutaj tego Deutsche Fachra. Dobra, ty sobie zostajesz tu, kolego. Tutaj by trzeba było trochę tempomacik podkręcić z tego, co widzę. Dobra, i lecimy dalej. Teraz tak. Kolejne plany na dzisiaj. Jak to wygląda u łowiec? Czysto jest. Czysto. U łowiec mamy, u kur też jest pewnie czysto, bo tam niedawno sprzątałem. Robimy tak. Przenośny warsztat do naprawy zabieram sobie stąd, słuchajcie. Tutaj może w przyszłości jakąś nawet halę małą sobie postawimy, jakąś małą wiatkę. Zbiorniki na paliwo też najprawdopodobniej stąd znikną. Za chwilę wam wyjaśnię dlaczego. Bo jak tutaj będę chciał postawić jakiś właśnie mały garaż na coś, no to niestety te zbiorniki będą w trochę takim słabym położeniu. A to sobie postawimy tam, gdzie mam te maszyny na łące, bo tam w przyszłości najprawdopodobniej też będzie się pojawiało trochę więcej tych maszyn. Także tam sobie to postawię ten obwoźny warsztat, a tutaj sobie za chwilę postawimy normalny warsztacik i tyle.
No tu ładnie idą te żniwa, ładnie to będzie szło, bo nie będę musiał się bawić w ogóle w żaden sposób ze słomą, także wiecie, jeżeli chodzi o słomę, to jeżeli słoma wam jest potrzebna, to to jest bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli robicie słomy na pelet, to wyjdziecie na tym o wiele lepiej, niż gdybyście sprzedawali samą słomę, jak wiadomo. Z soją, rzepakiem na przykład jest o tyle prościej, że nie potrzebujemy do tego właśnie żadnych tam pras i tak dalej. Czyli też de facto zaoszczędzamy trochę na tej cenie. Muszę zobaczyć, z której strony to tutaj mamy. Z tej strony mamy. No to dobra, to wiem, jak to zrobię. Bo tutaj nie mam czym tego naprawiać za bardzo, w razie czego. Także pykniemy sobie to tutaj. O, i tutaj będzie sobie stał ten warsztacik, fajnie. Teraz tak, ty kolego polecisz sobie na gospodarstwo, wrócisz z powrotem. Najprawdopodobniej tego klasa sprzedam na samym początku i też sobie zrobimy coś na takiej samej zasadzie, jak to miało miejsce na Seasons, że kupię sobie jakiś tam ładowacz teleskopowy, czołowy, cokolwiek takiego, ale nie będzie to już właśnie taki mały ciągnik. Myślę, że ten mały ciągnik to on i tak raczej nawet średnio pasuje do rozsiewacza nawozu, więc taka lipa trochę. Włączyłem sobie chwasty, jednak te chwasty nie zdążyły mi już tutaj w ogóle urosnąć, także podejrzewam, że dopiero teraz jak obsiejemy sobie pola, to te chwasty będą w stanie nam rosnąć. Soję sprzedamy i będą pieniążki. Teraz tak, zastanawiałem się, gdzie dać warsztat. I warsztat tak naprawdę potrzebuje dużo miejsca, żeby się zmieścił kombajn, wszystko żeby się zmieściło. Chociaż z drugiej strony, jak dałbym warsztat tutaj, tak jak myślałem pierwotnie o warsztaciku, żeby go dać właśnie w tym miejscu i tu byłby warsztat. Mamy myjkę, mamy kerszer, mielibyśmy tutaj warsztat wtedy. Nie jest głupie rozwiązanie chyba. Dobra, mamy tutaj warsztacik. Teraz tak. Garaż. Garaż, garaż. I tutaj szkoda, że w garażu nie ma właśnie podziału na budynki. Łatwiej by mi było znaleźć to wszystko. O, to chcę sprzedać. I zbiornik na paliwo też chcę sprzedać. Dobra. Teraz postawimy sobie nowe.
Dobrze. O, tutaj mamy co? Nie, bo tu jest ZODF. Dobra, to nie, nie, nie. Tu dystrybutor może być normalnie. Na spokojnie. O, i tutaj sobie pierdzielniemy jeszcze banieczkę. Pięknie. Myślę, że całkiem spoko wychodzi teraz. To ładnie się prezentuje. O wiele ładniej niż wcześniej. Teraz tak, klasik. Ten klasik, z racji tego, że ma trochę kunia więcej niż ten malutki, to poleci sobie kosić łąkę, słuchajcie. Myślę, że też spoko opcja, jak dla niego. Tutaj też by trzeba było zrobić w przyszłości jakąś dróżkę. W sumie ten silos na te ziemniaki nie był mi tak naprawdę potrzebny, bo nie wiedziałem, że do tego głównego silosu możemy właśnie też ziemniaki tam wrzucać, więc buraki najprawdopodobniej później będą lądowały do tego głównego silosu. Tam kury mamy, już się zamontował ten zbiornik, który nam dolewa wodę do kur. I teraz słuchajcie, bardzo ważna informacja. Jak sami wiecie, wychodzi też nowy dodatek, DLC płatne do farminga. I tak jak przepowiedziałem, normalnie jestem, wiecie, jak taki kurde jasnowic, że maj, czerwiec to najprawdopodobniej będzie następne DLC płatne i później podejrzewam, że będzie to październik, listopad, te 2 miesiące, bo jakoś tam, nie wiem, 2 miesiące przed czy 3 miesiące przed nową wersją farminga raczej nie będą nam chcieli wcisnąć DLC płatnego. Także myślę, że co najmniej pół roku przed premierą nowego farminga dostaniemy ostatnie DLC, to z tymi maszynami, o którym tam była mowa wcześniej, że 90 maszyn i urządzeń dostaniemy w 3 DLC, tak? Jedno DLC było, czyli to Bergold tak naprawdę. No i teraz dostaniemy następne, za chwileczkę sobie o nim opowiemy troszeczkę. Tylko jeszcze tak, bo ja tutaj gadałem trochę o Global Company i nie skończyłem. Zająłem się właśnie tutaj bardziej gospodarstwem i za chwileczkę wracamy do Global Company, a później przejdziemy sobie właśnie do omówienia trochę tego dodatku, jak to wygląda. Stąd też właśnie najpierw organizacja pracy na gospodarstwie, a dopiero później będziemy się martwili Global Company. Tutaj najprawdopodobniej później też sobie zgrabię to wszystko na wałki i tak jak mówiłem, na razie siano czy tam trawa leci sobie właśnie do biogazowni, bo tam jeszcze mamy ten pozostałości po kiszonce, więc gdzieś tam będziemy musieli też z tym sobie poradzić i to zacząć wywozić. Dobra, teraz mogę zatrudnić pracownika Ctrl G, czyli Global Company. Jak widzicie, w Global Company pojawia nam się dwie nowe zakładki. Mianowicie tu jest ta zakładka od tego wypożyczania pól, czyli od dzierżawienia. I to jest bardzo fajne. Pamiętajcie o tym, że tutaj ten koszt leasing to jest koszt, który płacicie na początku A to jest koszt później za każdy następny dzień, to pamiętajcie o tym. Ja zastanawiałem się nad wypożyczeniem tego obszaru z lasem, tylko że on nie ma swojego numerka, także ten obszar najprawdopodobniej musielibyśmy kupić. No i tak to właśnie zostało rozwiązane. Całkiem spoko, mi się to nawet podoba. Tak naprawdę moglibyśmy też zasadzić gdzieś swój las. Gdzieś w przyszłości najprawdopodobniej to sobie też ogarniemy. Tutaj mamy jeszcze ten mały las, 300 tysięcy, tu mamy 600 tysięcy, no i gdzieś tutaj musielibyśmy jeszcze pierdzielnąć najprawdopodobniej jakiś tartak taki trochę większy. Ty tutaj ziomuś sobie koś tą trawkę, nie świruj. Dobra, dalej, Global Company. Dobra, przechodzimy do tej zakładki i jest to zakładka, która nazywa się Field Calculator, czyli kalkulator pól tak naprawdę, nie? No i teraz tak, zobaczcie, że mamy tutaj na przykład obszar numer 15, o którym mówiłem, że ma około 10 hektarów najprawdopodobniej. No i zobaczcie, że ma 10,3 hektary. Z tego, co się orientuję, to to nie będzie tak jakby powierzchnia całego obszaru, tylko pola. Mam nadzieję, że tak to mamy rozumieć. Samego pola, nie powierzchnia obszaru, bo to jest różnica, to się różni, to w niektórych przypadkach dosyć sporo. To jest powierzchnia samego pola, mam taką nadzieję. I tutaj mamy wapna. Ile potrzebujemy wapna na ten obszar? Ile potrzebujemy nawozu? Płynny nawóz, środek chwastobójczy, obornik, gnojówka i kompost. Jak widać, tego kompostu potrzebujemy bardzo dużo. No i ja się zastanawiam w ogóle, ile ja tam tego kompostu mam w tej biogazowni, bo chyba nigdzie tego nie mam napisanego naprawdę. Czy ja gdzieś to będę miał zaznaczone? Bo tą bańkę, którą mam wypożyczoną, to... A, tutaj wypożyczone. Ona jest tylko do wody, nie służy do tego. No to gdzieś tam później będziemy sobie to musieli jeszcze sprawdzić i zobaczyć, ile tego towaru się tam nazbierało. Przypominam, z 2 milionów kiszonki, także no powinno być tego całkiem sporo. Wiatrak tutaj stoi, który nie należy tak naprawdę do nas. Zastanawiam się, czy jakbyśmy kupili ten obszar z tym wiatrakiem, to czy ten wiatrak by tam targał właśnie trochę zysku z tego. Jak sobie podejdziemy do niego, czy coś dostaniemy jakąś tutaj informację? Chyba nie, to jest po prostu taka ozdoba, nic poza tym. Nawet odgłosów żadnych od niego nie ma. Także teraz przechodzimy do najnowszego DLC.
No i dobrze, jak sami widzicie tutaj, no mamy nowe DLC do farminga. Jest to Kverneland and Vicon Equipment Pack. No i co ten cały zestaw będzie nam tutaj zawierał? Szeroko pojęte narzędzia, które możemy wykorzystywać właśnie w naszych gospodarstwach. Data wydania to jest 16 czerwca 2020 roku. Oczywiście ten dodatek jest zgodny z Farming Simulator 19, Windows, w tym wersja Steam, Epic Games Store. A także jeżeli macie gierkę na Steamie, Epic Store czy gdziekolwiek indziej, no to wiadomo, tak? Słuchajcie, co tutaj będziemy mieli? No mamy jakieś pługi, możemy sobie zobaczyć tutaj, 2,5 metra. Dalej mamy kultywator 5 metrów, później mamy turbo 8000, wow. Mamy 7,7 metra kultywator, następnie siewniki, czyli to będzie taki szeroko pojęty dodatek do farminga z wszystkimi maszynami, które tak naprawdę de facto już są w farmingu. Nic nowego raczej nie dostaniemy, po prostu nowa marka nam się pojawia w grze i tyle. Siewnik tutaj mamy kolejny 2000 litrów pojemności, 3 metry, czyli takie dosyć małe maszynki. Tutaj mamy znowu siewnik, tutaj mamy zbiorniczek do tego siewnika najprawdopodobniej. Ten siewnik wygląda dosyć interesująco moim zdaniem. Wiecie, on mi przypomina trochę tą zgrabiarkę taką największą z budowy. No tak mi się przynajmniej wydaje, że jest dosyć podobny do tej zgrabiarki. 6000 litrów pojemności, 12 metrów szerokości. Ostatnio dostaliśmy dodatek Bergold do farminga, gdzie właśnie to też mieliśmy tam siewniki, także no tak troszeczkę słabo, bo tutaj tych siewników jest jak widzicie całkiem sporo. Tutaj mamy sadzarkę, no i sadzarek akurat jest mało, więc sadzarki mogą być spoko. Tam ma akurat 12 metrów. Przydałaby się jakaś sadzarka taka właśnie do ziemniaków. Jakaś większa, no bo są na razie tylko te takie najmniejsze, więc słabo. Ochrona roślin, czyli mamy jakiś zbiornik na nawóz, na oprysk. Tutaj mamy również opryskiwacze. Ten opryskiwacz wygląda też całkiem spoko, 4,6 4600 litrów. Co to jest? 18 do 40 metrów szerokości. Uuu, no to nice. Tutaj mamy też jakąś modyfikację. 18 do 28 metrów. No to spoko, spoko. Następnie mamy technologię nawożenia, czyli jakiś tam rozsiewacz do nawozu. Nieduży, w każdym bądź razie 45 metrów szerokości. No to czy nieduży, to można by było dyskutować. Od 24 do 45 metrów. No to ładnie, ładnie. Kosiareczka następnie. Kosiarek też nie ma jakoś za wiele. Także tutaj też można by było powiedzieć, że jest całkiem fajna opcja. 3,2 to jest taki zestawik, wiecie, ta na przód, tutaj mamy na tył. Te mają 10 metrów. Chyba to będą takie najszersze, bo z tego co mi się wydaje, to te od Klasa mają 9 coś.
Dalej mamy taką małą kosiareczkę, 85 koni mechanicznych jest tylko potrzebne do niej, 4 metry szerokości roboczej, przetrząsacze. Tutaj już mamy od Vicon niektóre maszyny. Tutaj były same od Kverneland, z tego co mi się wydaje, tak? Nie, tutaj mamy jeszcze tą kosiarkę, mamy od Vicon. Ale na przykład zobaczcie, że to jest wybór marki Kverneland, ale to jest Vicon, więc to jest jakby taka chyba jakaś wspólna marka zrobiona z tych firm. Technologia Bell, oczywiście standardzik, 150 koni mechanicznych, wymagana moc. No i tutaj mamy jeszcze owijarkę. Czyli no dupy nie urywa ten dodatek, jak na 15 euro mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 narzędzia do farminga za 60 jurków. Za 60 złociszy mniej więcej, tak? No ja bym się tutaj troszeczkę kłócił, że to ma sens w ogóle, no bo nic nowego nie dostaniemy prócz nowej marki. Także jestem ciekawy waszego zdania, co wy sądzicie o właśnie tym dodatku do Farming Simulatora 19 oczywiście. No ja jestem tego zdania, ja nie wiem, czy sobie tutaj nie włączyłem z powrotem ugniatania. Usychanie wyłączone, niszczenie plonów wyłączone, dobra. Bo na Seasons chyba już włączyłem to niszczenie. No i tak jak chcę zrobić jakieś żniwa dosyć szybko w miarę, to sobie to wyłączam, no bo wiecie, na przykład teraz musiałbym kombajn przestawiać, czy pilnować tych kombajnów dosyć skrupulatnie. Teraz ciężaróweczka. Gdzie jesteś, ciężaróweczko? Tutaj się ładnie kosi. O, tutaj mamy ciężarówkę. Akurat klasik ładnie stoi, bo można sobie fajnie z boku podjechać. Także jestem ciekawy, co wy sądzicie o tym nowym DLC. Czy spodziewaliście się czegoś takiego, czy też liczyliście na coś więcej? Gdzieś tam były plotki o cebuli, marchewce, że dostaniemy maszyny i nowe uprawy, jednak no to się nie stało, niestety. No bo myślę, że to by było naprawdę bardzo fajne. No a tak no pozostaje nam się znowu obejść jakoś tam w pewnym stopniu smakiem. Jeżeli odcinek wam się podobał, to standardowo zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Hej!